W dzisiejszym odcinku zdradzę Ci sekret, który może kompletnie zmienić sposób, w jaki pracujesz, uczysz się i realizujesz swoje cele. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego niektórzy osiągają więcej w jeden dzień niż inni przez cały tydzień, odpowiedź brzmi flow. To właśnie stan flow pozwala najlepszym na świecie przedsiębiorcom i twórcom osiągać niesamowite wyniki bez wypalenia się. Problem polega na tym, że większość ludzi próbuje osiągnąć flow na chybił trafił, licząc na przypadek czy to szczęście, a to po prostu się nie sprawdza. Dzisiaj pokażę Ci, jak przejąć pełną kontrolę nad swoim stanem flow, wykorzystując konkretne wyzwalacze, które szybko wprowadzą Cię w ten stan i pomogą Ci osiągnąć poziom maksymalnej wydajności. Czym są wyzwalacze flow? Wyzwalacze flow to czynniki, które zwiększają prawdopodobieństwo wejścia w stan flow. Działają one na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest stymulacja wydzielania się dwóch kluczowych neuroprzekaźników: dopaminy, odpowiadającej m.in. za motywację, i norepinefryny, która jest odpowiedzialna za szybkie wchodzenie w stan koncentracji. Drugim mechanizmem jest zmniejszenie obciążenia poznawczego poprzez wyciszenie pewnego wewnętrznego dialogu, który gdzieś tam cały czas mamy, redukcję rozproszeń uwagi oraz eliminację zbędnych bodźców. To wszystko powoduje, że jesteśmy w stanie maksymalnie skoncentrować się na jednym zadaniu i wejść właśnie w taki stan hiperfokusu. Wyzwalacze stanu flow są różne dla każdego, dlatego zrozumienie swoich indywidualnych wyzwalaczy flow, zwanych N5, może pomóc nam nauczyć się, jak bardzo skutecznie wchodzić w ten stan na żądanie. Ogólnie istnieją 22 wyzwalacze flow, które zostały naukowo potwierdzone. Dzielą się one na trzy kategorie: wyzwalaczy indywidualnych, wyzwalaczy grupowych oraz wyzwalaczy środowiskowych. Zacznijmy od wyzwalaczy indywidualnych. Pasja, cel i ciekawość to elementy psychologiczne, które służą jako potężne wyzwalacze flow, prowadzące do większego zaangażowania i pewnej przyjemności wynikającej z pracy. Każdy z nich bardzo pozytywnie wpływa na naszą wydajność i na flow. Pasja odnosi się do pewnego głębokiego zaangażowania, zainteresowania czymś, co bardzo, bardzo lubimy robić i czemu chcemy poświęcać Swój czas. Podczas wykonywania czynności, które nas pasjonują, w mózgu zachodzą kluczowe procesy chemiczne. Uwalniają się neuroprzekaźniki, takie jak na przykład dopamina, która jest odpowiedzialna m.in. za naszą motywację do działania, oraz serotonina, która daje nam poczucie satysfakcji i reguluje nasz nastrój. Obydwa te neuroprzekaźniki są wymagane do osiągnięcia stanu flow. Kolejnym elementem jest cel. Nadaje on sens i znaczenie naszym działaniom. Kiedy nasza praca jest zgodna z naszymi wartościami, łatwiej jest nam wejść w stan flow. Cel działa jak taki, nazwijmy to kompas, umożliwiając zachowanie odporności pomimo przeszkód i czynników, które gdzieś tam nas rozpraszają. Podchodzenie do zadań z prawdziwą ciekawością jest kluczem do osiągania stanu flow. Gdy umysł w pewien sposób pragnie nowości i odkryć, ciekawość napędza tą niezachwianą koncentrację, doskonaląc umiejętności kreatywnego rozwiązywania problemów i takie głębokie poczucie zaangażowania w temat. Wyzwalacz drugi, autonomia. Autonomia to wolność wyznaczania własnego kursu działania, podejmowania decyzji, eksperymentowania, wpływania na przebieg aktywności przez nas aktualnie wykonywanej. Osiągnięcie autonomii w celu wejścia w stan flow wymaga stworzenia środowiska i pewnego sposobu myślenia, które sprzyjają samokreowaniu i kontroli nad swoimi działaniami. Kiedy mamy poczucie autonomii, w naszym mózgu zwiększa się poziom dopaminy. I tutaj bardzo ważnym elementem jest słowo poczucie, tak? To nie znaczy, że my musimy mieć tą pełną autonomię, my musimy czuć, że taką autonomię posiadamy. I to są, można powiedzieć, takie dwie zasadnicze różne rzeczy. Bo nawet jeśli mamy autonomię, ale nie mamy poczucia, że ją mamy, to ten wyzwalacz flow po prostu nie zadziała. Z drugiej strony, jeśli nie mamy fizycznie tej autonomii, ale mamy poczucie, że ją mamy, że możemy sami decydować o wielu aspektach, to jak najbardziej uda nam się aktywować ten wyzwalacz. Wyzwalacz trzeci, pełna koncentracja. Pełna koncentracja to pewien stan umysłu, w którym jesteśmy całkowicie skupieni na wykonywanym zadaniu, eliminując wszelkie rozpraszacze i bodźce zewnętrzne. To jeden z kluczowych elementów stanu flow, który pozwala nam na osiągnięcie maksymalnej wydajności. Praca w takim stanie często jest notabene określana jako praca głęboka. Podczas tego stanu zwiększa się aktywność w obszarach mózgu odpowiedzialnych za uwagę i pamięć. Właśnie tutaj często aktywuje się przejściowa hipofrontalność, czyli pewne Obniżenie aktywności naszej kory przedczołowej. Występuje tutaj wzmożone wydzielanie się norepinefryny czy dopaminy, co pozwala nam na bardzo szybkie wejście w stan flow. W tym stanie często tracimy poczucie upływu czasu, ponieważ jesteśmy całkowicie pochłonięci zadaniem wykonywanym. To zniekształcenie czasu jest cechą charakterystyczną dla stanu flow, sygnalizującą, że wyzwania związane z realizacją tego danego zadania są idealnie zrównoważone z poziomem naszych umiejętności, tworząc tak zwaną optymalną strefę dla szczytowej wydajności. Wyzwalacz czwarty. Natychmiastowa informacja zwrotna. Natychmiastowa informacja zwrotna to proces dostarczania informacji o wynikach działania w czasie rzeczywistym lub zaraz po wykonaniu tego zadania. Jest to jeden z kluczowych wyzwalaczy stanu flow, który pozwala nam na szybkie uczenie się i korygowanie naszych błędów. Otrzymywanie tej natychmiastowej informacji zwrotnej wyzwala podwyższony stan koncentracji i samoświadomości. Dzięki takiemu jasnemu zrozumieniu naszej wydajności możemy stać się w pełni obecnymi w danej chwili i skupiać swoją uwagę na pewnych niuansach tego działania. Wyzwalacz piąty. Jasne cele. Wyznaczanie jasnych celów przed przystąpieniem do realizacji projektu lub zadania może pomóc w zwiększeniu koncentracji, motywacji i poczucia celu. Wszystko to jest niezbędne do właśnie takiego płynnego działania i wejścia w stan flow. Dzięki temu, że posiadamy jasne cele, jednocześnie aktywujemy układ dopaminowy, redukując obciążenie poznawcze i zmęczenie decyzyjne. W naszym mózgu aktywuje się tak zwany TPN, Task Positive Network, który przejmuje kontrolę nad naszym działaniem. Wyzwalacz szósty. Stosunek wyzwania do umiejętności. Stosunek wyzwania do umiejętności, zwany również jako kanał przepływu, to równowaga pomiędzy poziomem wyzwania reprezentowanym przez dane zadanie, a poziomem naszych umiejętności. Gdy waha się on na poziomie 104%, dana czynność, dane zadanie jest dla nas angażujące i w pewien sposób fascynujące, a jednocześnie nie jest za trudne, aby budzić frustrację czy pewien poziom irytacji z powodu niewystarczających umiejętności. Z drugiej strony, jeśli będziemy gdzieś poniżej tego poziomu, to zadanie będzie po prostu dla nas nudne, co spowoduje, że Nie będzie nam się chciało go robić, dojdzie do wzmożonego poziomu prokrastynacji i gdzieś nie będziemy w stanie łatwo wejść w stan flow w trakcie jego realizacji. Więc tutaj zawsze chcemy, aby to zadanie było na tych 104%, bo właśnie wtedy ten wyzwalacz zadziała. Wyzwalacz siódmy, ryzyko, zwany także stawkami. Chęć podejmowania wyzwań lub angażowania się w działania, które wiążą się z pewnym poziomem ryzyka, może zwiększyć doświadczenie flow poprzez dodanie ekscytacji, nowości i pełnego skupienia uwagi oraz pewnych reakcji, nazwijmy to adaptacyjnych. Ryzyko samo w sobie może przybierać różne formy, w tym ryzyko fizyczne, w przypadku na przykład sportów ekstremalnych, które wiążą się z realnymi obrażeniami fizycznymi, ryzyko intelektualne, które wiąże się z rozwiązywaniem, nazwijmy to, złożonych problemów, których nikt nigdy nie rozwiązał i które mogą skończyć się porażką, ryzyko społeczne, takie jak w przypadku prowadzenia prezentacji, public speakingu, czy chociażby kręcenia wideo na YouTube'a, gdzie ryzykujemy wystawieniem się na ocenę grupy. Ryzyko twórcze, takie jak przekraczanie pewnych granic ekspresji artystycznej, które może doprowadzić do krytyki naszych prac. To, co warto zaznaczyć, to fakt, że każda z tych form ryzyka jest skuteczna. Podejmowanie takiego skalkulowanego ryzyka wymaga z jednej strony wyjścia z naszej strefy komfortu i wykorzystania swoich umiejętności i zdolności w nowy i kreatywny sposób. Wyzwalacz ósmy, nowość. Nowość odnosi się do wprowadzenia nowych i nieoczekiwanych elementów aktywności lub doświadczeniu i może mieć ogromny wpływ na wywołanie stanu flow. Nasz mózg jest gdzieś tak naturalnie zaprogramowany, by reagować na nowości zwiększoną uwagą i zaangażowaniem, co sprzyja wchodzeniu w ten stan. Wyzwalacz dziewiąty, złożoność. Złożoność to wyzwalacz flow, który pojawia się podczas wykonywania skomplikowanych zadań, wymagających takiego pełnego zaangażowania naszych umiejętności i zdolności poznawczych. Jest to stan, w którym musimy wykorzystać nasze kompetencje do rozwiązywania pewnych wielowarstwowych problemów. Wyzwalacz dziesiąty, nieprzewidywalność. Nieprzewidywalność jako wyzwalacz flow to pewien element zaskoczenia i zmienności w wykonywanych zadaniach, który wymusza na nas zwiększoną czujność, adaptacyjność i kreatywność. To sytuacje, w których musimy reagować na bieżąco na zmieniające się okoliczności. Kiedy napotkamy właśnie taką nieprzewidywalność, przykuwa ona naszą uwagę i angażuje nasze reakcje poznawcze i emocjonalne. Wyzwalacz 11. Głębokie ucieleśnienie.
Głębokie ucieleśnienie to stan całkowitego fizycznego i sensorycznego zanurzenia w aktywności, prowadzący do takiego głębokiego poczucia flow i optymalnej wydajności. Kiedy go doświadczamy, jesteśmy w pełni świadomymi swoich odczuć cielesnych, ruchów i fizycznego sprzężenia zwrotnego z aktywności, którą wykonujemy. Sportowcy często właśnie doświadczają głębokiego wcielenia podczas wykonywania czynności wymagających umiejętności fizycznych i koordynacji, tak zwanego bycia w strefie, w której ruchy płyną naturalnie, a działania rozwijają się bez świadomego wysiłku. Wyzwalacz 12. Kreatywność i rozpoznawanie wzorców. To wyzwalacz flow polegający na zdolności dostrzegania połączeń pomiędzy pozornie niepowiązanymi elementami oraz tworzeniu nowych rozwiązań. Jest to naturalna skłonność mózgu do szukania wzorców i tworzenia nowych kombinacji. Wyzwalacz 13. Wspólne cele. I tak przechodzimy do wyzwalaczy grupowych. Wspólne cele są potężnym wyzwalaczem flow grupowego. Kiedy jednostki w grupie mają wspólny cel i misję, tworzy to silne poczucie przynależności, zaangażowania w zbiorowy sukces zespołu. Wyzwalacz 14. Uważne słuchanie. Uważne słuchanie to praktyka bycia w pełni obecnym podczas komunikacji, skupiając się nie tylko na słowach, ale również na emocjach, tonie głosu i komunikacji niewerbalnej. To kluczowy element pewnego budowania silnych relacji zespołowych i efektywnej współpracy. Wyzwalacz 15. Tak i. Tak i wywodzi się z teatru improwizowanego i technik, nazwijmy to komunikacyjnych. Wiąże się z pewnym reagowaniem na wkład innych z akceptacją i budowaniem na ich pomysłach zamiast ich negowania lub odrzucania. W kontekście flow grupowego tak i zachęca do współpracy i wspierającego środowiska, w którym członkowie zespołu aktywnie słuchają, uznają wzajemny wkład i wspólnie pracują nad tworzeniem rozwiązań i pomysłów. Takie podejście do generowania pomysłów działa podobnie jak wyzwalacz kreatywności. Powoduje, że bardzo szybko my na poziomie indywidualnym, a także jako grupa w stan flow wchodzimy. Wyzwalacz 16. Poczucie kontroli. Kiedy jednostki w grupie mają poczucie kontroli nad swoimi działaniami i wynikami, tworzy to środowisko autonomii i optymalnej wydajności. W przepływie grupowym poczucie kontroli wynika z przekonania, że członkowie zespołu mają znaczący wpływ na swój wkład w realizację celów grupy.
Jest to bardzo mocnym wyzwalaczem flow, który powoduje, że my jako osoby indywidualne, a także grupa, w której jesteśmy, bardzo szybko aktywujemy flow grupowe. Wyzwalacz 17. Zblendowane ego. Wyzwalacz ten tworzy pewną harmonijną i opartą na współpracy dynamikę zespołu, w której indywidualne ego jest odkładane na bok na rzecz zbiorowego skupienia się na celach grupy. W tym stanie członkowie zespołu przekładają większe dobro zespołu nad swoje osobiste uznania czy osiągnięcia. Wyzwalacz 18. Równy udział. Równy udział to wyzwalacz flow, który pojawia się, gdy członkowie zespołu mają jednakową możliwość wnoszenia swojego wkładu, a ich głos jest tak samo ceniony. To stan, w którym hierarchia ustępuje miejsca prawdziwej współpracy i wzajemnemu szacunkowi. Wyzwalacz 19. Znajomość. Znajomość to wyzwalacz flow oparty na głębokim zrozumieniu i zaufaniu między członkami zespołu. To stan, w którym ludzie czują się na tyle bezpiecznie i komfortowo ze sobą, że mogą być w pełni autentyczni i otwarci. Ta znajomość swoich zachowań i pewnych tendencji buduje poczucie takiego psychologicznego bezpieczeństwa w grupie, a jednocześnie aktywuje wszystkich do takiego maksymalnego performance'u i wkładu w pracę zespołu. Wyzwalacz 20. Stała komunikacja. Stała komunikacja to wyzwalacz flow oparty na ciągłym, swobodnym przepływie informacji między członkami danego zespołu. Kiedy członkowie zespołu angażują się w taką ciągłą, otwartą komunikację, tworzy to środowisko, w którym pomysły przepływają swobodnie, decyzje są podejmowane wspólnie, a problemy są rozwiązywane razem. To, można powiedzieć, taka grupowa wersja natychmiastowej informacji zwrotnej. Wyzwalacz 21. Wspólne ryzyko. Wspólne ryzyko to wyzwalacz flow, który pojawia się, gdy zespół razem podejmuje wyzwania i mierzy się z niepewnością. To stan, w którym członkowie zespołu wspierają się wzajemnie w podejmowaniu skalkulowanego ryzyka, budując przy tym silniejsze więzi i zaufanie. Wyzwalacz 22. Przekora. Przekora jako wyzwalacz flow to nie klasyczna, nazwijmy to negatywna emocja, ale rodzaj takiej konstruktywnej determinacji, która pojawia się, gdy chcemy udowodnić innym, że się po prostu mylą. To taka mała złośliwość, w której chcemy udowodnić, czy powiedzieć sobie, ja im pokażę, tak? Co napędza nas do działania, podnosi poziom dopaminy, norepinefryny, kortyzolu i powoduje, że bardzo szybko w ten stan flow wpadamy. Rozpoznanie swoich N5 wyzwalaczy flow. Znając już wszystkie wyzwalacze stanu flow, odpowiedzmy sobie na pytanie, jak zidentyfikować te, które na nas działają najmocniej. Tutaj przede wszystkim chcemy sobie przypomnieć moment w ostatnim miesiącu czy w ostatnich 2 miesiącach, w którym gdzieś wpadliśmy w stan flow, czyli tego pełnego zanurzenia, straciliśmy poczucie czasu i doświadczyliśmy wysokiej satysfakcji z realizacji danego zadania. W momencie, gdy przypomnimy sobie tą chwilę, warto jest wypisać sobie z boku wszystkie wyzwalacze stanu flow, a następnie zaznaczyć te z nich, które były tam obecne i określić, jak mocno gdzieś ich doświadczyliśmy. Następnie musimy wybrać top 5 z tej listy i taktycznie wykorzystywać je do wchodzenia w stan flow na żądanie. Aby ułatwić Ci ten proces, przygotowałem pewne narzędzie, które za pomocą kilku pytań pozwoli Ci namierzyć Twoich top 5 wyzwalaczy flow. Polecam skorzystać, link do niego znajdziesz poniżej tego filmu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.